O, widzisz, jakie armaty są ładne? Potrzebne? Do czego widzisz? Do czego się przydają?
No, przydają się. A powiem ci, Krystian, że Marek jest dobry w te Lego.
A ja.
On wiesz jak, on udaje, on udaje więcej, więcej niż pomaga, nie? <laughs>
Zrobimy babkę z piasku. A wyciągnę. Tylko pomału. No. Dobra. O.
Marek, ty jesteś inspektorem od badania, tak?
A tu nie trzeba te klucze. To jest wszystko na motylka.
Teraz drugi grzejnik będą mieli do grzewania. Widzicie ludzie, widzicie?
Do ogrzewania twojej łazienki.
Widzicie ludzie? Tak mówicie, że ludzie są źli.
No i teraz tak. Tu jest to.
Ja ci to przyczynię, przekręcaj to.
Tu są dwie, tu są nóżki. O. No tyle. No tyle nie jestem.
Powiem ci, Marek, nie? Manekin z ciebie by był, jak ja pierdzielę. To ten James Bond przy ciebie by był, mało by był.
No, szkoda, że ci zdjęcia nie pokazałem swojego.
<laughs>
Jak byłem, jak, jak służyłem w Legii Cudzoziemskiej.
Pierdolę.
<laughs>
Kozioła.
Poważnie, ktoś uwierzył w to. No, naprawdę.
Tak?
No, a ja służyłem w Agacie w Gliwicach.
Proszę bardzo.
No widzisz? Skakałem na spadochronie.
A, widzisz?
Kurde.
Nie dwa tysiące sto pięćdziesiąt osiem metrów byłem, tylko byłem dwa tysiące trzysta jeden na Świnicy. A na Rysy nie wszedłem, bo dwa razy się wycofywałem.
Jakby mi telefon zgniecić.
Nie było pogody, a ja mam pokorę do gór, bo się nauczyłem w górach pokory.
Możesz oprzeć na styropianie, bo jest noga, nie?
W górach?
Tak.
No.
Nauczyłem się pokory. A w życiu to się bardzo przydaje.
Tak jest.
Trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać,
Brawo ty.
a kiedy trzeba iść do przodu. <laughs>
Tak.
Tak, oczywiście.
Nie zawsze to, nie zawsze to wychodzi, no ale,
Góry to nie jest zabawa.
Ale się człowiek stara, to się liczy.
ale się, o to właśnie chodzi.
Nieraz pokorę mogę myleć. Ale co, żyjemy jak Kargul i Pawlak. Podejdź do płota. <laughs>